Witamy dziś w studio Dziennika Związkowego pana Marcina Koziarskiego, prezesa Polish American Sailors Association i osobę, która od 6 lat koordynuje regaty Polonia Cup. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dziękuję. Dzień dobry.
Regaty to ogromne przedsięwzięcie, dużo bardziej skomplikowane niż się wszystkim wydaje. W tym roku odbyły się one po raz szósty, 15 września. Ile osób, ile jednostek ścigało się podczas tych regat?
Tak, odbyło się to już szósty rok z rzędu, a w tym roku kolejny raz żeśmy pobili rekord 44 łódki, w tamtym roku mieliśmy 38 bodajże, i dodatkowo przyszli goście później na imprezkę po regatach, także ogólnie jakieś 200 osób było w ogóle na regatach.
To ogromne wydarzenie, bo to wydawać by się mogło, że to tylko ściganie, że tylko wypływamy na jezioro, ścigamy się, wracamy, przyznajemy nagrody, ale to jest wydarzenie, które jest o wiele bardziej skomplikowane, które poprzedza cała lawina rzeczy, które trzeba przygotować. No i później, żeby się dobrze zabawić jeszcze, żeby zintegrować to środowisko żeglarskie.
Tak, my te regaty tak naprawdę zaczynamy już organizować od samego początku roku. A mamy taką organizację, która się nazywa KAZRA, a KAZRA to jest ta amerykańska organizacja, która tak naprawdę ustala plan na cały rok wszystkich takich głównych regat. Są tam 4 kluby takie tutaj chicagowskie, które są zrzeszone w tej organizacji i chodzi o to ogólnie, żeby dać możliwość żeglarzom brać udział w regatach, żeby się te regaty nie zazębiały, te główne regaty, tak jak na przykład Mackinac Race, Verve czy tam Nut, a ci co wiedzą, tutaj się ścigają, to wiedzą, o co chodzi. <clears throat> To są takie główne regaty, no i my te Polonia Cup pojawiliśmy się tak parę lat temu na tym kalendarzu właśnie, a zaraz koło Mackinac Race regata, <laughs> także to było naprawdę duże, duże przedsięwzięcie.
W tym roku 44 jednostki, 200 osób w wielu kategoriach ścigają się żeglarze podczas Polonia Cup.
A w tym roku mieliśmy 6 kategorii, a to były dwie kategorie łódek małych, jedno i pół, trzyosobowe, a dodatkowo mieliśmy sekcję typowo regatową, łódki, które się tutaj ścigają na porządku dziennym. A mieliśmy również sekcję turystyczną, łódki, które spoza Chicago przeważnie łódki, Northrop Harbor albo Waukegan, tutaj lokalne tak samo, takie typowo turystyczne łódki, ale stworzyliśmy sekcję specjalnie dla nich, dlatego żeby po prostu się tak jakby zjednoczyć troszeczkę, pozwolić im tak samo, dać im możliwość uczestniczenia w tych regatach. No i dodatkowo w tym roku żeśmy stworzyli klasę single-handed. Single-handed to są łódki, które mają jedną albo jednoosobowa, albo dwuosobowa załoga i to są łódki duże.
W tym roku mieliśmy łódkę, która 48 stóp ma i dwuosobowa załoga była.
Wow. Żeby ścigać się na takim akwenie, jakim jest jezioro Michigan, to trzeba wiedzieć naprawdę, co się robi. Na ile wymagający jest to akwen, na ile wymagające są te regaty.
A <clears throat> tak jak wspomniałem, mamy regatowe i turystyczne łódki, także staramy się te regaty zrobić bardziej takie dość profesjonalne, znaczy zrobić to profesjonalnie, ale tak samo, żeby było z tego przyjemność, a szczególnie dla łódek turystycznych. Dlatego jeżeli ktoś ma mniej doświadczenia, zawsze się może zapisać w sekcji turystycznej i wtedy ma całkiem oddzielny kurs, całkowicie inaczej to wygląda. Także naprawdę te regaty są otwarte dla wszystkich, z doświadczeniem, bez doświadczenia, jakiekolwiek łódki, duże, małe, naprawdę.
To wydarzenie pięknie integruje polonijne środowisko jachtowe. Przedstawiciele obu dużych polskich jacht klubów wzięli udział, ale też spora grupa amerykańskich żeglarzy uczestniczyła w tym wydarzeniu.
Tak, a regaty ogólnie organizujemy w Corinthian Yacht Club, ale ze współpracą z Polish Yacht Club Chicago i Joseph Conrad Yacht Club, dwa polskie kluby tutaj w Chicago. I tak, <clears throat> te regaty naprawdę, to chodzi o to właśnie, żeby się zjednoczyć, żeby zachęcić ludzi po prostu do pływania. Niektórzy są ludzie, którzy przychodzą na regaty, kiedyś tam w Polsce pływali i chcą się po prostu tutaj znaleźć w tym środowisku, bo no, tak naprawdę żeglarstwo się tak kojarzy z takim, że to jest takich, nie wiem, specyficznych ludzi, ja nie wiem, innych ludzi.
Tak, że trzeba się wychować na wybrzeżu, od małego pływać.
Tak, tak. Ale tak naprawdę nie jest. Ja na przykład zacząłem żeglować tutaj w Chicago, a w Polsce nie miałem nic do czynienia z żeglarstwem.
Aha.
A okazało się, tak to wygląda tutaj, że co środę pływamy, to się nazywa Birken Regata.
Mhm.
W każdą środę w sezonie pływamy wieczorem. I znalazłem na Facebooku tak naprawdę taki post, że ktoś potrzebuje do załogi człowieka. No i <clears throat> odpisałem, pokazałem się w środę z szósteczką piwa, dlatego się nazywa Birken Regata.
Tak jak trzeba.
No i załapałem się na to, akurat amerykańska była załoga i załapałem się, później się przeniosłem, znalazłem kontakty z Polakami, a przeniosłem się na łódkę, która się nazywa Coco Loco.
Mhm. Mhm.
No i do tej pory pływam na tej łódce. <clears throat> No ale tak naprawdę to jest możliwość pływania z kimkolwiek tak naprawdę.
Na różnych poziomach, można powiedzieć, wtajemniczenia i umiejętności.
Tak, tak, dokładnie.
Muszę zapytać o wyniki. Czy jak poszło polskim jednostkom podczas tych ostatnich regat Polonia Cup?
A bardzo dobrze tak naprawdę. A jedna załoga w sekcji turystycznej Umbriaga <clears throat> wygrała pierwsze miejsce, także ogólnie polskie załogi zdobywają osiągnięcia, a mieliśmy w poprzednich latach, a niedawno 2-3 lata temu, a jedna z polskich załóg Grytviken zdobyła pierwsze miejsce podczas Mackinac Race w swojej sekcji, a Coco Loco zdobyła drugie miejsce niedawno. Także są wyniki, a tak naprawdę zapotrzebowanie na załogę zawsze jest. Tak naprawdę to jest, do tego zachęcam wszystkich, którzy chcą się coś dowiedzieć na ten temat. Dajcie mi kontakt jakiś, skontaktujcie się ze mną, tekstujcie, e-mailujcie, dzwońcie, a tak naprawdę zawsze się coś znajdzie.
Zawsze znajdziecie miejsce na jakiejś łódce.
Tak.
A co z młodzieżą? Bo jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, a czuje ten zew, czuje, że dobrze by się czuł na morzu, że chciałby się sprawdzić w takich warunkach, może zacząć swoją żeglarską przygodę od kontaktu z wami?
Tak, tak. Skontaktować się z nami i zawsze, zawsze coś znajdziemy.
My w opisie do naszej rozmowy umieścimy informacje kontaktowe, w jaki sposób kontaktować się z Marcinem Koziarskim, w jaki sposób nawiązać kontakt z Polish American Sailors Association. Takie wydarzenie jak regaty Polonia Cup nie mogłoby się odbyć bez wsparcia sponsorów. Tych sponsorów no, musi być mnóstwo, żeby to wydarzenie się udało. Którym firmom musimy w tym roku podziękować za ich wkład?
Tak, a bez sponsorów naprawdę te regaty by się nie odbyły. To mamy naprawdę dużo wydatków i chciałem podziękować sponsorom. W tym roku mieliśmy Polish Slavic Federal Credit Union, nasza polska Unia Federalna tutaj na terenie Chicago. Bardzo, bardzo fajny bank. <clears throat> Ja osobiście tam mam konta. Polska obsługa, po polsku wszystko można załatwić. Mają 6 lokacji tutaj w Chicago, także północ, południe, wschód, zachód, centrum, także bardzo polecam. A dodatkowo Polskie Muzeum of America, to jest w Chicago również, gdzie tak naprawdę parę tygodni temu mieliśmy otwarcie stulecia żeglarstwa polskiego i mieliśmy takie otwarcie w muzeum, a tam było spotkanie, a na drugi dzień żeśmy mieli regaty, również na Montrose Harbor, gdzieśmy również pomagali w organizacji tych regat. A FTC Insurance, a również polskie ubezpieczenie, które tutaj na terenie Chicago działa, <clears throat> mają ubezpieczenie tak naprawdę na wszystko, samochody, domy, biznesy, a także też bardzo polecam. National Title Center, firma, która tak naprawdę zajmuje się wszystkim, ma związanym z real estate, mortgage, adwokaci, agenci, wszystko, cokolwiek jest związane z tym, z real estate. Kasia z Pierogi, Kasia z Deli, która nam zapewniła jedzenie, pierogi podczas regat, a ludzie naprawdę się zachwycali, szczególnie Amerykanie, no, oni kochają po prostu, szczególnie pierogi. I w dodatku mieliśmy również bigos, kiełbaski, także na imprezka była fajna. No i
Tiger Energy Drink.
Tiger Energy Drink, to jest, ja to nazywam taki polski Red Bull, nie?
Tak jest.
A tutaj na terenie Chicago bardzo, bardzo działa, także też bardzo polecam. Oni są z nami od samego początku, także jeszcze raz dziękuję wszystkim sponsorom, a bez was naprawdę nie odbyłyby się te regaty i rośniemy co roku i mam nadzieję, że będziemy rośli razem.
I to wszystko dzięki sponsorom. Drodzy Państwo, ja przyłączam się do tych podziękowań. Naprawdę serdecznie dziękujemy Polish and Slavic Federal Credit Union. Oni rzeczywiście wspierają praktycznie każdą polonijną inicjatywę. Nie mogło ich zabraknąć podczas regat Polonia Cup.
Tak.
Dziękujemy również Polish Museum of America. Zapraszamy do Polish Museum of America, tam wystawa dokumentująca stulecie polskiego, również polonijnego żeglarstwa. Później Kasia's Deli, Kasia's Pierogi, National Title Center, FTS Insurance, świetna firma ubezpieczeniowa oraz nasz polonijny Red Bull Tiger Energy Drink. Dziękujemy bardzo serdecznie. Od kiedy zaczynacie planować kolejną edycję? Czy już w tej chwili myślicie o tym, co będzie w siódmej edycji?
Tak, tak, jeszcze nie mamy daty, ale prawdopodobnie będzie to tak samo gdzieś w połowie września. Tak od samego początku naprawdę mamy. Datę tak naprawdę my nie ustalamy, to tak jak wspomniałem, ta instytucja CASRA, ona ustala datę na wszystkie te regaty. My jesteśmy tam, możemy jakieś tam sugestie dać, ale nam naprawdę ta data odpowiada.
Sugestie zgłosić.
To jest niedziela, no może lepiej by była sobota, ale w sumie może niedziela też jest lepsza, bo tak z rodzinami ludzie mogą sobie wpaść. A tak, planujemy. Mamy dużo, <clears throat> dużo żeśmy wniosków wyciągnęli z tego roku. Tak co roku wyciągamy wnioski i je próbujemy wdrażać w następnym roku. Także największa zmiana będzie tak naprawdę dla sekcji turystycznej. A spróbujemy im, a tak jak do tej pory a sekcja turystyczna tak naprawdę przechodziła ten sam tak jakby proces rejestracji i kurs był taki sam jak te wszystkie inne te łódki tak naprawdę regatowe.
Tak.
W następnym roku stworzymy całkowicie inny system, inny proces dla łódek turystycznych. Będziemy się starać ułatwić całkowicie ten proces, ułatwić kurs, żeby po prostu to było bardziej dla nich, dla przyjemności, ale tak samo będziemy ich, będą częścią wyników wszystkich i <clears throat> mamy takie trophy, a też będzie zmiana na trophy. Do tej pory mieliśmy jedną łódkę, która się pojawiała na trophy, ta jedna z najlepszych łódek. Od następnego roku zmieniamy trophy i tak naprawdę każda łódka, jedna łódka z każdej sekcji będzie się pojawiać na trophy, która zdobędzie najlepszy wynik. Także w tym roku będziemy mieli 5 albo 6 łódek, które się pojawią na trophy i to trophy później widnieje, jest umieszczane właśnie w klubie Corinthian, na ścianie, tam w bardzo fajnym miejscu i będzie można zobaczyć, podziwiać.
Czyli można spokojnie zaryzykować stwierdzenie, że przyszłoroczne regaty będą jeszcze większe i jeszcze bardziej udane.
Tak, w tamtym roku żeśmy pobili rekord i ja już tak myślałem, że no naprawdę już tego rekordu nie przebijemy, a jednak <laughs> żeśmy przebili.
A
Także tak, mamy plany takie, żeby dalej róść, a mamy takie ciche plany tam organizacyjne, co zrobić, żeby zachęcić łódki no i żebyśmy rośli.
jednak się udało.
No.
Za organizacją, za koordynacją tych regat stoi Polish American Sailors Association, organizacja, której jest pan prezesem. Jakie są cele tej organizacji? Jaka jest misja, którą chcecie pełnić?
A tak, Polish American Sailors Association, w skrócie PASA nazywamy. A głównym celem jest tak naprawdę jednoczyć żeglarzy i wspierać żeglarzy tak naprawdę. Wspierać różne programy żeglarskie, które tutaj na terenie Chicago przede wszystkim się odbywają. Polonia Cup jest jednym z tych właśnie programów, które tak naprawdę jednoczy polsko-amerykańskie społeczeństwo żeglarskie. I tak samo pokazuje nas tutaj w Chicago, że my też regacimy się, też potrafimy organizować regaty, nie tylko dla siebie, tylko takie profesjonalne dla tak samo społeczności amerykańskiej, polsko-amerykańskiej. Także to jest jeden z programów, a drugi, kolejny program to jest zachęcanie młodzieży, danie im możliwości tak jakby uczestniczenia tutaj właśnie w społeczeństwie żeglarskim, a dużo młodzieży jest po prostu, no wiadomo, nie ma pieniędzy, a nie mają łódek,
Tak, tych barier jest dużo.
a możliwości jest naprawdę dużo, tylko po prostu najgorzej jest po prostu dotrzeć do nich, żeby po prostu teraz na polskich regatach mieliśmy właśnie kilka osób, które się pojawiły nowe i szczególnie jedna taka osoba, Zuza, którą pozdrawiam, 23 lata, dziewczyna, przyszła do pomocy jako wolontariusz, pomagała nam i Jedna z łódek potrzebowała załogi, no i akurat się udało ją wciągnąć do załogi. Bardzo zadowolona była i prawdopodobnie w następnym sezonie dołączy do nas na jak już taki full-time <laughs> żeglarz. Także no powoli się zbieramy. Tak samo pojawiła się nowa łódka, którą żeśmy odkryli tak naprawdę, która tutaj w Chicago turystycznie żegluje, ale tak naprawdę nie wiedzieliśmy nawet o niej. Mighty Pierogik, <laughs> tak naprawdę, polska załoga, polski właścicielka polska i tak samo w przyszłym sezonie prawdopodobnie do nas dołączy na Montrose, także no, tak jak mówię, rozkręcamy się, działamy, a dodatkowo będziemy próbować PASA w ogóle ta organizacja powstała niedawno, także to jest nowa organizacja, a te programy dopiero wdrażamy i będziemy próbować wdrażać je w kolejnych latach.
Dołączę do tego.
Kolejnym programem będziemy próbować pomagać ludziom z uzależnieniami albo ludzie, którzy niepełnosprawnych, dać im możliwość po prostu pływania, a w międzyczasie jakieś wykłady po prostu pomagać, poprzez żeglarstwo docierać i pomagać takim ludziom. No i w przyszłości może jakaś szkółka żeglarska dla dzieci, młodzieży, starszych, coś takiego.
Żeglarska. Świetnie.
Także no powoli będziemy. Dla młodzieży będziemy w tym roku jeszcze, już jest prawie koniec sezonu, ale może od następnego roku będziemy próbować zrobić takie programy, gdzie będziemy po prostu udostępniać łódkę w ciągu weekendu albo coś takiego, gdzie będzie młodzież mogła, jakaś grupka młodzieży się zebrać wspólnie, przyjść na łódkę, wypłynąć na parę godzin, pokazać im, jak to wygląda, poznać się z ludźmi po prostu tutaj żeglarzami i może komuś się spodoba i zostanie, dołączy do nas.
No, zacząć tą wielką przygodę.
Tak.
Zawsze jak mam tutaj żeglarza w studiu, to muszę zapytać, jak to się zaczęło? Skąd w ogóle pomysł na taką żeglarską przygodę, na żeglarski styl życia? Panie Marcinie, jak to wyglądał pan?
A moje personalne?
Tak.
<laughs> A tak naprawdę, tak jak wspomniałem, zobaczyłem na Facebooku ogłoszenie, że ktoś potrzebuje do załogi, no i tak się dopiero tutaj w Chicago, tak.
Dopiero tutaj w Chicago?
Ja w Polsce w ogóle nie pływałem, nie miałem doświadczenia w ogóle żeglarstwem. A tutaj znalazłem ten post na Facebooku, no i tak się zastanawiałem, no fajnie by było zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, nie?
Mhm.
Co to w ogóle jest. No i zahaczyłem się na jedną łódkę, popływałem w środę na regatach, no i później parę razy z tą łódką pływałem, no i później poznałem się właśnie z polskimi żeglarzami, załogantami i przeskoczyłem na polską łódkę no i tak to się zaczęło tak naprawdę.
W większości przypadków to są ludzie, którzy zaczynają jako nastolatki. Gdzieś, nie wiem, albo rodzice mieli łódkę, albo sami jako, nie wiem, harcerze, czy jako członkowie jakiegoś klubu żeglarskiego zaczęli swoją przygodę z morzem, czy z jeziorem, z żeglowaniem. A w przypadku to było dosyć późno i tak na własną rękę.
Tak, to było dość późno. Tak jak mówię, to naprawdę jest, można zacząć kiedykolwiek.
Aha.
Wiek nie ma znaczenia, tylko tak naprawdę, a jeżeli komuś się to podoba, chce coś zobaczyć, a teraz tak naprawdę ta żeglarska tutaj, a to środowisko to jest tak jakby rodzina taka tak naprawdę. Znamy się, robimy, pomagamy sobie wzajemnie, nie tylko w żeglarstwie, poza żeglarstwem sobie pomagamy. A naprawdę powstało taka rodzina, gdzie naprawdę to jest bardzo miłe i bardzo polecam, jest otwarta dla wszystkich tak naprawdę, a szczególnie młodzieży. <laughs> Nie chcemy.
Nigdy nie jest za późno. Młodzież zapraszamy szczególnie, ale naprawdę nigdy nie jest za późno. W takim razie to widzicie Państwo na żywym przykładzie, że nigdy nie jest za późno, żeby wejść na pokład. Jaka jest podstawowa różnica między takim ściganiem się, regatowym żeglowaniem, a żeglowaniem dla przyjemności, takim, z którym większość z nas ma kontakt?
Tak, a no, żeglowanie to jest no, konkurencja, znaczy żeglowanie regatowe to jest no, konkurencja, nie? Walczymy o pierwsze miejsce, czy tam o jakieś miejsce, a o wyniki, a ścigamy się, tak jak wspomniałem, w sezonie się ścigamy, a w każdą środę wieczorem, a się spotykamy i są takie regaty tutaj lokalne, a mamy różne sekcje tak samo tych łódek. Na Montrose na przykład każdy klub ma swoje tak jakby te regaty środowe, a w klubie Montrose tak mamy, ja wiem, może z 50 łódek tak codziennie się pojawia, między 30-50 łódek się pojawia w każdą środę, także jest dość, dość, dość dużo łódek. A turystyczne pływanie to tak naprawdę to jest dla przyjemności. No, wypływamy sobie, tak, wypływamy sobie w niedzielę, w weekend albo w sobotę, a przeważnie no i dla przyjemności, tak.
Wypływamy i odpoczywamy.
Zapraszamy wtedy gości, rodziny, dzieci, bierzemy.
W większości laików, tak jak mnie, żeglowanie kojarzy się, tak to właśnie regatowe, z mnóstwem skomplikowanych terminów. Trzeba wiedzieć, jak nazywają się poszczególne żagle, w jaki sposób ustawić łódkę, jak wykorzystać do maksimum ten wiatr. To rzeczywiście jest takie skomplikowane. Te węzły żeglarskie, o których się mówi, rzeczywiście trzeba to wszystko wiedzieć i umieć to zastosować?
To znaczy, A w zależności na jakim poziomie się chce być tak naprawdę, nie? My mamy na łódce załogantów, którzy mają większe, mniejsze doświadczenie. Niektórzy tak naprawdę nowi są, którzy dopiero zaczęli żeglować, w ogóle wcześniej nie mieli nic związane z żeglarstwem i też są w naszej załodze. I po prostu po kolei z biegiem czasu zdobywają doświadczenie i się spinają na inne pozycje po prostu. Tak jakby, nie?
Czyli jest miejsce dla każdego.
Dla każdego jest miejsce, mamy taką jakby taki core crew głównych członków załogi, którzy tak jakby są odpowiedzialni za pozycje takie na najważniejsze, ale tak jak na przykład mamy jakieś tam treningi czy coś takiego, wtedy po prostu załoganci, którzy mniej doświadczeni, mogą po prostu próbować swoich sił na właśnie takich pozycjach. Także.
Na ile ważna jest tężyzna fizyczna? Na ile tam jest rzeczywiście ciągnięcie lin?
W niektórych przypadkach są, ale mamy też pozycje, gdzie naprawdę w ogóle nie trzeba fizycznie
<laughs> Aha.
siły, a bardziej takie synchronizowanie się całej załogi, żeby to wszystko było właśnie, żebyśmy się sobie ufali nawzajem przede wszystkim, nie? I to jest najważniejsze tak naprawdę.
Odporność fizyczna, radzenie sobie ze stresem bywa niebezpiecznie na łódce podczas regat?
Czasami, w zależności od pogody, czasami bywa niebezpiecznie, ale wszystko jest pod kontrolą, także nie mieliśmy jakichś takich groźnych wypadków, także nie jest tak źle.
Aha.
Ja teraz ostatnio brałem udział w regatach Pacific Cup to się nazywa, czyli regaty, które są z San Francisco na Hawaje. Płynęliśmy i też to były regaty, ścigaliśmy, 64 łódki były i ja w sumie 2 tygodnie nam to zajęło. <clears throat> Na środku Pacyfiku nas położyło całkowicie na bok. A taki był wiatr, dostaliśmy taki wiatr, że po prostu nie utrzymaliśmy łódki. No ale wszystko się skończyło dobrze, popuściliśmy żagle, wszystko łódkę wyprostowało, wszystko było idealne, fajnie, <laughs> także ogólnie drugie miejsce żeśmy zajęli w naszej sekcji, także no, fajnie było.
Wow, gratulacje. Czyli tak długo jak się wie, co się robi, co powinno się robić na morzu, to nie ma sytuacji bez wyjścia.
Tak, te łódki sailing boats, nie, po polsku żaglowe łódki, a one są tak skonstruowane, że ich zawsze postawi.
To zawsze można.
No naprawdę musiałoby się coś złego stać, żeby nie postawiło z powrotem do góry.
Ale za każdym razem myślę, że każde takie regaty to tysiące opowieści potem do przekazania, tysiące historii, niesamowite przeżycia. Myślę, że to już sam ten bagaż, który się przywozi z każdych regat, to sprawia, że warto zaangażować się, że warto zacząć pływać.
Tak. Tak, to jest, tak naprawdę szukamy ludzi, którzy właśnie chcą się zapoznać z tym wszystkim i zrobić to jakby commitment, nie? Bo to jednak, żeby w załodze być, to trzeba trochę commitment, żeby coś systematycznie przychodzić w środę na regaty i po prostu ścigać się. No i później takim jakby taką award, taki, nie, nagrodą dla tych właśnie, co tak systematycznie przychodzą, to przeważnie jest uczestniczenie w Mackinac Race regatach.
Tą nagrodą.
I wtedy właśnie ci, co najbardziej są systematyczni, przeważnie uczestniczą w tych regatach. Tak na naszej łódce na Cocoa no to mamy tak pomiędzy 10-12 osób, którzy płyną na Mackinac Race i to są ci ludzie właśnie, którzy są systematyczni.
Czy najlepsi z najlepszych?
Niekoniecznie najlepsi, tylko systematycznie.
Najbardziej oddani, najbardziej systematyczni.
Tak, najbardziej oddani.
Świetnie. Drodzy Państwo, naszym gościem był dziś pan Marcin Koziarski. Pan Marcin jest prezesem Polish American Sailors Association i koordynatorem regat Polonia Cup. Te regaty po raz szósty odbyły się w tym roku, 15 września. Były to rekordowe regaty. Uczestniczyło w nich 43 jednostki, ponad 200 osób. Ja na koniec chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim sponsorom, wszystkim firmom, bez których pomocy te regaty nie mogłyby się odbyć, więc dziękujemy jeszcze raz Polish and Slavic Federal Credit Union, dziękujemy Polish Museum of America, Kasia's Deli, Kasia's Pierogi, National Title Center, firmie FTS Insurance oraz Tiger Energy Drink. Dziękuję również panu, panie Marcinie.
Tak, jeszcze tak na koniec chciałem zaprosić wszystkich. Będziemy mieli ostatnie regaty za 2 tygodnie jeszcze, którzy właśnie, a my będziemy, PASA będzie pomagać w tych regatach. Będą regaty organizowane przez Polish Yacht Club tutaj w Chicago. Regaty Blue Ribbon Regatta to będą takie dość spokojne regaty, także jeżeli ktoś by chciał jeszcze w tym sezonie zobaczyć, jak to wygląda, może się zahaczyć na łódkę, gdzieś tam wskoczyć. Także kontaktujcie się ze mną, a ja skontaktuję was z ludźmi, którzy wam pomogą. Tekstujcie, e-mailujcie, dzwońcie, cokolwiek. Ja jestem zawsze otwarty.
Zapraszamy do kontaktu. Numer telefonu jest w opisie tutaj nad nami do naszej dzisiejszej rozmowy. Panie Marcinie, serdecznie dziękuję i stopy wody pod kilem.
Dziękuję, panie Łukaszu.
Dziękuję.